Nazywam się Michał Ogórek i napisałem Poczet królów polskich ku swojemu zdumieniu. Sam siebie właściwie zdumiałem tym, że napisałem taką książkę, a wzięło się to właściwie z rozpaczy, dlatego że ja, mimo że jestem wielkim zwolennikiem, miłośnikiem historii, nigdy nie potrafiłem tych królów polskich spamiętać, odróżnić ich. Tak jak piszę we wstępie do tej książki, już przy Władysławie Hermanie zawsze rezygnowałem, bo rozbicie dzielnicowe powodowało, że no całkowicie traciłem orientację w królach. Napisałem tę książkę właśnie dla takich ludzi, którzy chcieliby tych królów jakoś rozróżnić, a nie potrafią. I dlatego taką metodą trochę mnemotechniczną, jak teraz się stosuje, żeby sobie jakoś kojarzyć tych króli z czymś, żeby ich móc zapamiętać, właśnie po to tę książkę napisałem. Przy okazji, mam nadzieję, bo w założeniu tak było, jest ona dosyć zabawna, ma wspaniałe rysunki. Polecam Państwu Poczet królów polskich dla wszystkich licealistów szczególnie. Myślę, że jest to rzecz niezastąpiona, żeby króla móc sobie z kimś skojarzyć, z czymś skojarzyć, no i nie dostać kolejnej jedynki na historii.